Norweg odlatuje, a Polacy w pościgu. Halvor Egner Granerud wygrał drugi z rzędu konkurs turnieju czterech skoczni. W Garmisch-Partenkirchen trzecie miejsce zajął Dawid Kubacki.
Czy ta cieszynka coś Państwu przypomina? Tak, Halvor Egner Granerud pożyczył ją od swojego rodaka Erlinga Haalanda i podobnie jak piłkarz Manchesteru City jest ostatnio w znakomitej dyspozycji.
Last 4 days would suggest that, but things can change quickly.
W ostatnich 4 dniach skakałem rzeczywiście najlepiej, ale to się może szybko zmienić. Na ten moment mogę jednak się z tym zgodzić, bo w turnieju wygrywam większość serii.
But I think at the moment.
W tych konkursowych lądował na 140 i 142 metrze. W klasyfikacji generalnej ma już blisko 27 punktów przewagi nad Dawidem Kubackim, który dziś był trzeci.
To jest coś, co mnie naprawdę buduje, że mimo tego, że te błędy się pojawiają, to jestem w stanie walczyć o czołowe lokaty.
Na podium także Anže Lanišek, Piotr Żyła szósty, Kamil Stoch dziewiąty. Kolejne punkty wywalczył Paweł Wąsek.
Dawid Kubacki trzeci w drugim konkursie turnieju czterech skoczni w Ga-Pa. Zwyciężył rewelacyjny Norweg Halvor Egner Granerud, który przewodzi imprezie.
Polak oddał dwa równe skoki. W pierwszej próbie osiągnął 136 metrów, w drugiej 138,5 i po raz szósty z rzędu stanął na podium konkursu Pucharu Świata.
Mogłem skoczyć lepiej, więc z tego względu no, oczywistym jest, że niedosyt pewny będzie. Ale cieszę się też z tej drugiej serii, bo ten drugi skok był naprawdę fajny z progu. Troszkę może przekombinowałem w powietrzu.
Ale to było za mało, żeby wyprzedzić dwóch innych skoczków, w tym Graneruda, który w finałowej serii poszybował na 142 metr, wygrywając drugi z kolei konkurs w turnieju czterech skoczni. Drugi był Słoweniec Anže Lanišek. Granerud prowadzi w klasyfikacji generalnej imprezy z przewagą prawie 27 punktów nad Dawidem Kubackim. Trzecie miejsce zajmuje Piotr Żyła, który dziś był czwarty, a ósme Kamil Stoch, dziewiąty zawodnik konkursu. W środę rywalizacja przeniesie się do Innsbrucka.
Drugi konkurs, drugie zwycięstwo. Halvor Egner Granerud w pięknym stylu przeleciał nad niemiecką częścią turnieju czterech skoczni. W Garmisch-Partenkirchen trzecie miejsce zajął Dawid Kubacki. Strata do Norwega w klasyfikacji zmagań spora, ale nie takie rzeczy sport widział, prawda? Raport Patryka Pancewicza i Mateusza Lelenia.
W Garmisch-Partenkirchen zapachniało dziś klimatem Planicy, Mateusz, trzeba to przyznać. Pełne słońce, 12-14 stopni na plusie i 20 tysięcy kibiców. Wyprzedały się wszystkie bilety. No mieliśmy tu znakomitą wizytówkę skoków narciarskich dziś.
Ci, którzy przybyli już na serię próbną, zostali nagrodzeni. Ekscytujący lot Halvora Egnera Graneruda. Lot skracany od 80 metra w powietrzu. Ostatecznie było 141,5 i sporo strachu najadł się Norweg.
Tak, powiedział, że z jednej strony był zły, ale z drugiej w locie po prostu się bał, bo gdyby ten skok dociągnął do końca, to byłoby ponad 150 metrów. Jest w znakomitej dyspozycji, pokazuje to, że jest mocny, też mentalnie mocny. Cieszył się, zapożyczył cieszynkę od Erlinga Haalanda. To też pokazuje, że w tym wszystkim też jest taki moment śmieszkowania, tak bym powiedział, bo też Halvor Egner Granerud jest takim zawodnikiem, że z jednej strony jest skupiony, ale też potrafi właśnie się rozluźnić. No ale no jest po prostu najlepszy i z tym nie ma co dyskutować.
Próbował dziś go gonić Anže Lanisek. 0,6 punktu tylko straty na półmetku zmagań. Ostatecznie Słoweniec skończył zawody drugi, odbudował się po Oberstdorfie. Na najniższym stopniu podium Dawid Kubacki.
Tak, Dawid Kubacki nie do końca może zadowolony z tych skoków, ale z drugiej strony mówi, jeżeli z takimi błędami jestem w stanie stawać na podium, to mogę się tylko cieszyć. Zresztą posłuchajmy Dawida.
Dalej w tych skokach były jakieś delikatne błędy. W pierwszej serii na pewno było troszeczkę późno, troszeczkę od góry. Nie zarotowało tak fajnie jak trzeba. W drugiej serii naprawdę fajnie z progu to oddało, ale przez to też, że ostatnio troszeczkę tych skoków spóźnianych się zdarzało, musiałem sztucznie tą rotację trochę napędzać. No to w tej finałowej serii trochę przesadziłem z tą rotacją. Było tego ciutkę za dużo i było widać, że te narty zafalowały jednak i tam pewnie też jakiś metr czy dwa się straciło. No ale cóż, no nie rób nic, to nie będziesz błędów robił. No, a tutaj te błędy się zdarzały. Wiem jakie są ich przyczyny, więc nic, tylko nad tym pracować do kolejnej okazji, żeby się pokazać na skoczni.
Ale to też brzmi optymistycznie, że ty mówisz, że są błędy, a jednak koniec końców i tak lądujesz na podium, czyli ta dyspozycja no, ciągle jest naprawdę bardzo wysoka.
Jak najbardziej. To jest coś, co mnie naprawdę buduje, że mimo tego, że te błędy się pojawiają, to jestem w stanie walczyć o czołowe lokaty. To jest rewelacyjna dla mnie sytuacja. Może nie najbardziej rewelacyjna, bo super by było nie popełniać błędów i wygrywać wszystko jak leci, ale no jesteśmy tylko ludźmi. Tutaj trzeba z dnia na dzień pracować. Ja wiem, co mam robić, więc jestem spokojny i będę sobie dalej pracował.
Pierwszy dzień tego nowego roku. Masz jakieś postanowienie? Jedno, kilka, coś na ten temat myślałeś?
Nad postanowieniami jakoś za bardzo nie myślałem. Sznurówki sobie nowe do butów dałem.
<laughs>
Będę miał na jakiś czas.
Jeżeli chodzi o pozostałych Polaków, to tak, Piotr Żyła dzisiaj szósty, Kamil Stoch dziewiąty, w 30 także Paweł Wąsek. No taki konkurs na plus bym powiedział, no ale dobrze, to już zostawiamy. Słowo o klasyfikacji generalnej, bo tam już Granerud odjechał i to też trzeba przyznać. Drugi jest Dawid Kubacki, trzeci Piotr Żyła, tak?
Tak, 26,8 punktu przewagi Graneruda na tym etapie po dwóch konkursach to szósta największa przewaga w historii turnieju. No a czy zdarzyło się, by ktoś przegrał turniej po zwycięstwach w dwóch pierwszych konkursach? Tak, był taki przypadek choćby w XXI wieku. Anders Jacobsen, a więc rodak Graneruda, w sezonie 2012-13 wyjeżdżał z Ga-Pa po dwóch zwycięstwach, a turnieju nie wygrał.
Ja myślę, że ten konkurs w Innsbrucku będzie decydujący. Tam, jeżeli Granerud to wszystko wytrzyma, to myślę, że Bischofshofen będzie formalnością. No czy tak będzie? No różne bywały scenariusze, ale no, na ten moment wygląda na to, że jest nie do zatrzymania Norweg.